Hello, z tej strony Dorih. W tym filmiku pokażę wam, jak zdobyć y, egzotycznego wierzchowca. Więc co musimy zrobić? Na początku musimy się udać do tego miasta. Gdy już tu się znajdziemy, korzystamy z tych drzwi, żeby przejść na wyższy poziom. Jeszcze raz pokażę. I to jest nasz, nasz główny cel. Quest ten jest dostępny od początku gry, praktycznie od samego początku. Jedynym mankamentem jest to, że musimy wydać sporo golda. Ten oto sprzedawca powie nam, że ma coś do sprzedania. Nie powie, co to jest, taki kot w worku. No i kosztuje to dziesięć tysięcy. No ja mam zniżkę dziesięć procent u, u wszystkich handlarzy, więc u mnie to kosztuje dziewięć tysięcy. Kupujemy to. Tutaj piękny króliko świnia. Piękna króliko świnia nam się pojawia. I teraz e, odkryliśmy zadanie, które musimy wykonać. Znaczy nie my, tylko nasi ludzie. Więc udajemy się do podniebnej twierdzy. Będąc na miejscu, zwołujemy naradę wojenną i na stole znajdziemy na pewno misję. Czyli wybieramy Ferelden. E, tutaj mamy, tak, to ten wielki, to jest ten quest. Musimy go wykonać. Niestety będzie to trwało półtorej godziny, więc
To work?
magią wam pokażę, co się stanie za pół godziny. Tak więc minęło półtorej godziny. Zostało nam odebranie raportu i wybranie mounta w stajni. Tak jak widzicie, mamy już odblokowanego nowego wierzchowca. Te opcje różnią się, różnią się tylko kolorami. Wybieramy. No i pokażę wam jeszcze, jak to wygląda.
No, tak więc przywołujemy naszego nowego, słodkiego zwierzaka. I tylko zobaczcie, jaki on wielki. Jest to chyba skrzyżowanie różnych zwierząt. Na pewno baran, królik. No i oto nasz nowy wierzchowiec. Jeśli przydał wam się ten poradnik, to zostawcie lajka, suba. No i dzięki za oglądanie. Na razie.